Chcesz prawdę. Dam ci prawdę. Ale czy zniesiesz prawdę? Po tym filmie całe twoje życie nabierze sensu. Będziesz rozumiał, będziesz wiedział, o co chodzi w twoim życiu, co musisz zrobić. Podam ci taką mapę życia. Dostaniesz odpowiedzi na wiele pytań, które zadajesz sobie codziennie. Zaczynamy. Prawda jest taka, że mamy różne kategorie ludzi. Są pewni ludzie, którzy zainteresują się rozwojem osobistym, zainteresują się sukcesem, zainteresują się swoją własną psychologią, będą oglądali filmy motywacyjne, będą słyszeli pewne koncepcje typu skup się na tych rzeczach, nad których masz kontrolę, skup się na pozytywnych rzeczach, przestań się skupiać na rzeczach, nad których nie masz kontroli, popracuj nad sobą, wyrób sobie pewne cechy, utrzymaj dyscyplinę, postaraj się, wydaj z siebie trochę energii i uda ci się, spełnisz się, będziesz miał fajne życie. Są pewni ludzie, którzy wejdą w to, postarają się, im wyjdzie, spełnią się, będzie im fajnie. Ale jest też inna kategoria ludzi, którzy wejdą w rozwój osobisty, będą się interesowali tym rozwojem, będą starali się i będą widzieli, że wydają z siebie ogromne ilości energii i starają się, i starają się, i utrzymują tą dyscyplinę. I jest ciężko, ale utrzymują. I idą bardzo powoli. Nie ma efektu. I mogą osiągnąć, ale muszą wydać strasznie dużo energii. Strasznie mocno muszą trzymać siebie na smyczy i utrzymywać dyscyplinę. Prawda jest taka, że jest jeszcze inna kategoria ludzi, którzy muszą tysiąc razy mocniej się napracować, żeby osiągnąć, żeby spełnić, żeby czuć się fajnie, żeby mieć fajne, sensowne życie, nie? Tysiąc razy mocniej muszą wydać z siebie ogromne ilości energii, której nie mają. Nie są w stanie wydać tyle energii. I widzisz, że pewni ludzie, nawet jak się starają, to nie mogą iść, nie mogą się rozwinąć, nie mogą się spełnić, nie mogą osiągnąć tych rzeczy, które chcą osiągnąć. Prawda jest taka, że jest jeszcze inna kategoria ludzi, którym się nie uda. Jak porozmawiasz czasami z bezdomnymi na przykład, to zobaczysz, że powiedzą ci rzeczy typu, ale ja nie mam siły. Usłyszysz to. Powiedzą ci, popatrzą ci w oczy i powiedzą ci, ja nie mam siły. Mówisz im, jak pójdziesz do pracy, to się wzmocnisz. Jak będziesz pracował, jak będziesz widział, że masz siłę, że masz kontrolę nad swoim życiem, że możesz zarobić pieniądze, że możesz, to zmieni się twoja psychologia, poczujesz się lepiej. Tą energię, którą wydajesz na chodzenie i żebranie, możesz włożyć w jakąś pracę i będzie ci lepiej. I ten bezdomny mówi ci, wiem, ale nie mogę, nie mogę.
I wtedy możesz się starać, możesz próbować inspirować tą osobę, możesz zejść na ich poziom, zrozumieć ich bardzo dobrze i powoli ich wyciągać. Możesz dać im jakiś challenge, który są w stanie znieść. Możesz dać im coś, żeby mogli, jakiś challenge, nie? Żeby mogli wygrać sobie coś, żeby mogli zrobić coś i mieć jakiś fajny efekt i zobaczyć, że mają siłę. Możesz spróbować to zrobić. Ale nie masz gwarancji, że to ich uratuje, że to im pomoże. Pewni ludzie nadal powiedzą, ale ja nie mam siły, nie mogę. Natura jest taka, że są słabsze organizmy i słabsze organizmy są zjadane i będą zjedzone i znikną. I będą nieszczęśliwi i będzie im źle. I to jest fakt, zobaczysz to, popatrz się wokół siebie. Są tacy ludzie i to będzie się pojawiało. Teraz, jak rozumiesz to, to wiesz o tym, że nie możesz się porównywać do innych ludzi. Nie możesz popatrzeć na osobę, która wydała pewną ilość energii i postarała się i wyszło jej i ty myślisz, że zrobisz to samo i ci wyjdzie. Nie możesz się porównać. Każdy znajduje się gdzieś indziej. Dlaczego? Dlaczego niektórym ludziom jest strasznie ciężko? Dlaczego pewnym ludziom jest łatwiej? Dlaczego pewni ludzie po prostu nie mogą? Odpowiedź. Coś, co było na tym kanale wiele razy. W tym filmie przedstawię Ci to tak jasno, że będziesz wiedział. Po prostu będziesz wiedział, o co chodzi. Ilość traumy, którą nosisz ze sobą. Pewni ludzie mają pewną ilość traumy, którą noszą ze sobą. Możesz popatrzeć na to z perspektywy duchowej, że jest dusza, jeżeli chcesz, nie? Jest dusza i się rozwijasz i są reinkarnacje i wchodzisz znowu w życia i próbujesz przeżyć pewne rzeczy, doświadczyć pewne stany emocjonalne, pewne strachy i ewoluujesz w ten sposób, nie? Możesz popatrzeć na to z takiej perspektywy. Chodzi o to, że każdy wchodzi w świat, jak dorasta, to przeżywa pewne rzeczy i wyrabia mu się pewna ilość traumy. Może to być trauma na bazie doświadczenia, może to być trauma przenoszona z pokolenia na pokolenie poprzez wychowanie. Chodzi o to, że znajduje się w pewnym miejscu. I teraz możesz płakać, możesz mówić, że nie chcę, żeby tak było, nie chcę, to jest szczęście i ja mam złe szczęście, bo znalazłem się w tej sytuacji i mam taką traumę. Możesz płakać. Albo możesz popatrzeć na to z perspektywy duchowej, jeżeli chcesz. I pomyśleć sobie, skoro jestem w tej sytuacji, to znaczy, że muszę przeżyć pewne rzeczy i przejść przez to.
Teraz, jak to wygląda w praktyce? Powiedzmy, że kiedyś twój tata, twoja mama, twój wujek, twoja ciocia, twoja babcia, twój dziadek, twój brat, twoja siostra, twój nauczyciel, dzieci w szkole powiedzieli ci, albo dali ci znać, albo jakaś sytuacja pokazała ci, że jesteś do niczego. I jako dziecko zobaczyłeś, doświadczyłeś to, że o kurczę, jestem do niczego. Przekazano ci jakoś tą informację, dotarło do ciebie, do mózgu, że jestem do niczego. Jak zdajesz sobie sprawę, jak przekonujesz się, coś z zewnątrz przekonuje cię, że jesteś do niczego, to jest takie traumatyczne doświadczenie, że nie może twój organizm tego wytrzymać. Bo włączają się systemy w twojej głowie, które mówią, jestem do niczego, nikt mnie nie będzie kochał, zostanę sam, nikt mnie nie będzie chciał, będę sam, umrę, nikt nie zadba o mnie, nikt nie będzie mnie chciał. Czujesz, że giniesz. I co się dzieje? Twoja neurologia odłącza to doświadczenie, żebyś mógł funkcjonować. I co się dzieje? Jesteś w szoku przez chwilę i nagle czujesz, że to wszystko znika, jakby, jakby to się nie stało. Twoja neurologia to odłączyła. I funkcjonujesz sobie. Chwila szoku, nagle się odłącza i funkcjonujesz sobie i wracasz. I jest takie jakby udawanie, że to się nie stało, tak jakby ignorujesz to. Trauma siedzi w tobie. Może twoja neurologia to odłączyła, ale to jest w twoim organizmie. Odizolowała to, ale jest w twoim organizmie. I teraz jako dorosły co robisz? Chodzisz i masz w sobie pewną część, która jest przekonana i wie o tym, że jesteś do niczego. Że jesteś do niczego. To przekonanie, nie? To jest część, która wierzy w to. I to się pojawia w twoim życiu. Pojawiają się sytuacje, gdzie coś robisz i zaczynasz się czuć, że jesteś do niczego. Coś się dzieje zewnętrznego i zaczynasz czuć się, że jesteś do niczego. I próbujesz to zwalczać. Próbujesz to zwalczać. Jak to zwalczasz? Wchodzisz w rozwój osobisty i słyszysz rzeczy typu nie jesteś do niczego, zasługujesz, jesteś warty, jesteś silny, dasz radę, możesz. Wchodzisz w rozwój osobisty z całej siły i robisz afirmacje, nie? Może nie robisz tradycyjnie afirmacji tak, jak się robi afirmacje, że się wstaje rano i się mówi pewne rzeczy, ale tak czy inaczej, jak jesteś w rozwoju osobistym, robisz afirmacje, bo każdy moment w swojej głowie, gdzie mówisz sobie nie, nie, nie jestem słaby, dam radę, oczywiście, że zasługuję, pewnie, że mogę. To jest afirmacja, nie?
Robisz sobie takie afirmacje. Zmieniasz swoje nastawienie. Nastawiasz się w taki sposób, że dam radę, mogę, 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 mogę. Jestem silny. Oczywiście, że zasługuję. I podchodzisz tak do życia i osiągasz parę rzeczy, nie? Osiągasz. Teraz wkładasz w to dużo energii, bo musisz utrzymać dyscyplinę, nie? Dyscyplinę, że zrobię to, może nie czuję się na siłach, ale jestem na siłach i wmawiasz sobie pewne rzeczy, zmienia się twoje nastawienie i dodajesz sobie siły, nie? I osiągasz. W momencie, gdzie przez chwilę odetchniesz, przez chwilę odetchniesz, tak jakby odpoczniesz sobie trochę, nie? Wraca ten głos. Wraca ten głos. Ta część ciebie się aktywuje, która wie, że jest do niczego. I co robisz? Zaczynasz marnować swój czas. Nie wiadomo dlaczego. Zaczynasz podejmować pewne decyzje, które są takie głupie, można powiedzieć, że po co ja to zrobiłem? Po co ja marnuję czas? Po co ja to zrobiłem? I widzisz, że odzywa się to przekonanie. Ta trauma, którą masz w sobie. I wtedy mówisz, nie, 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 poczekaj. Muszę się wziąć za siebie, muszę utrzymać więcej dyscypliny. Nie mogę się rozluźniać, muszę się trzymać. Spinasz się znowu i jedziesz do góry. Wspinasz się, nie? Masz w sobie traumę, która cały czas cię ciągnie w dół. Masz w sobie przekonanie, pewna część ciebie, która wie, że jesteś do niczego i oczywiście, że nie zasługujesz, oczywiście, że będzie źle. I próbuje ci to pokazać cały czas. Sabotuje cię, nie? Autosabotaż. Pokazuje ci, że przecież jesteś do niczego, przecież nie zasługujesz, przecież nie możesz mieć tych rzeczy, nie? To jest oczywiste. Tak wierzy ta część w tobie. I ty to zwalczasz. I mówisz, nie, dam radę, jestem silny. I próbujesz utrzymać dyscyplinę i robić pewne rzeczy. I zwalczasz tą traumę. I idziesz pod prąd, idziesz pod górkę. Jest tak strasznie ciężko, nie? Bo masz pewną ilość traumy. Pewni ludzie nie mają mocnej traumy. Pewni ludzie mają lżejszą traumę. Pewni ludzie mają mniejszą ilość traumy. Pewni ludzie mają mniej intensywną traumę. Ty może masz trochę mocniejszą traumę. I cię ściąga, i ściąga, i ściąga. I idziesz pod prąd. Obojętnie co zrobisz, cały czas masz pod górkę i musisz trzymać tą dyscyplinę. Teraz możesz odpuścić ten ciężar. Możesz odpuścić ten ciężar. Jak możesz zacząć chociaż leczyć się od tej traumy? Jak możesz spuścić ten ciężar, żebyś nie musiał wchodzić pod górkę tak ciężko? Żebyś nie musiał siedzieć i utrzymywać dyscypliny i spinać się cały czas? Jak możesz odpuścić tą traumę? Jak możesz uwolnić się od tej traumy?
Musisz przekazać, przekazać, dać znać tej części ciebie, że nie jest do niczego. Powoli. Przekazać tej części ciebie, która wierzy, że jest do niczego i cię sabotuje, że nie jest do niczego. I to będzie najtrudniejsze zadanie w twoim życiu. To jest ta rzecz, w którą, z którą przyszedłeś tutaj się zmierzyć. Z perspektywy duchowej możesz popatrzeć na to w taki sposób, że twoja dusza przyszła, żeby właśnie przeszła przez to. I to jest bardzo trudne, bo co musisz zrobić? Musisz pozwolić tej części ciebie, która twierdzi, że jest do niczego, pojawić się, pojawić się i ty ją akceptujesz. Czyli zgadzasz się z nią, że jesteśmy do niczego. I to nawet nie może przejść przez gardło, nie możesz tego powiedzieć, boisz się to powiedzieć. Dam przykład w praktyce, jak to wygląda. Kiedyś widziałem ja, że sam siebie sabotowałem, że nie mogłem utrzymać pewnej dyscypliny za nic. Tak jakby obojętnie jak sobie wystawiałem i mówiłem, wstrzymam się, będę miał dyscyplinę i zrobię dzisiaj tą rzecz i będę ją robił codziennie. I w jakiś sposób nie mogłem, tak jakby pojawiało się coś we mnie i mówiłem mi zrób to, zrób to, zrób to, nie chcesz zrobić tego, zrób to, zrób to. I nie mogłem się powstrzymać. I musiałem zwalczać to, musiałem zmieniać swoje nastawienie i mówić, że nie, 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 nie zrobię tego, zrobię to, nie zrobię tego, zrobię to. I to było ciężkie. To jest taka walka pod prąd, nie? Trauma ciągnie mnie w jedną stronę, a ja idę w drugą. Więc przez parę dni, dwa, trzy dni siedzę i obserwuję, jak działa ten autosabotaż. Czyli jestem świadomy i patrzę, co ta część mnie, która twierdzi, że jest do niczego, chce robić. I obserwuję, jakie głupie decyzje podejmuję, nie? Widzę, że tutaj mam ochotę zmarnować czas, tutaj mam ochotę zrobić to, posiedzieć za długo, żeby później nie mieć czasu i obserwuję to. Widzę, jak to działa, nie? Teraz, jak to zaobserwuję, jak zobaczę, co ta część mnie chce robić, jak chce mnie sabotować, to co robię? Przez parę dni, jeżeli masz czas, to robisz, nie? Ja miałem czas, mogłem to zrobić. Przez parę dni siedzę, wchodzę na pokład z tą częścią, która twierdzi, że jesteśmy do niczego i robię te rzeczy intencjonalnie. Także boli mnie to, bo siedzę, marnuję swój czas, widzę, że moje życie idzie w dół, nie? Bo tak jakby marnuję swój czas, robię rzeczy niekonstruktywne, tracę czas i boli mnie i widzę, że jestem świadomy, widzę, że to się dzieje i mogę to zmienić, bo jestem świadomy tego, a mimo to, co robię, mówię sobie w swojej głowie, twierdzi, że jesteśmy do niczego, możemy tak być. Może to być. Jest okej. Poróbmy te rzeczy, które zaprowadzą nas w miejsca, gdzie będzie do niczego. Możesz być. I przez parę dni idę w dół, nie? Przez parę dni jest mi źle. I widzę, że marnuję swój czas i robię to jeszcze intencjonalnie. Mogę to zmienić, ale nie. Ja siedzę w pełni świadomy, bardzo świadomy, nie? To jest klucz, że jesteś świadomy. I robisz to wszystko i jesteś świadomy. Alchemia się dzieje w tym momencie. W momencie, gdzie spędzasz czas świadomy z tą częścią, która twierdzi, że jesteś do niczego, to ta część co dostaje? Dostaje akceptację. Dostaje świadomą miłość, tak, że ty przyjmujesz to tak jakby intencjonalnie, mówisz okej. Ta część ciebie, która twierdzi, że jest do niczego, zaczyna czuć się, że nie jest do niczego. Bo ktoś wreszcie na świecie pojawił się i powiedział okej, możesz być. I przez parę dni robię rzeczy, które nie są efektywne dla mojego życia, nie? Ale schodząc w dół, leczę traumę. Robię to parę razy w ciągu roku na przykład. Jeżeli mam czas, jeżeli mogę, nie? Gdzie przez parę dni idę w dół, ale bardzo świadomie czuję wszystkie te emocje i widzę, że marnuję swój czas, widzę, że jest źle i mówię, okej, robimy to. Pod kontrolą, nie? Ale czuję się źle, tak jakby naprawdę czuję się, że jestem do niczego, bo tak jakby widzę, że marnuję swój czas, że jest źle. Po jakimś czasie zaczynam zauważać coś niesamowitego. Po jakimś czasie pojawiają się sytuacje w moim życiu, gdzie zrobię coś i zaczynam się czuć, że jestem do niczego. Zrobię coś źle, albo coś nie zapamiętam, albo coś mi nie wyjdzie i włącza się ta trauma, nie? Wszystkie te rzeczy, które aktywują tą traumę, że jestem do niczego. Zaczynam mieć inną świadomość w tych stanach. Jaką? Taką, że stoję i zaczynam się czuć trochę źle. O nie, jestem do niczego, o nie, zrobiłem źle, o nie. I tak jakby czuję się źle. I zaczyna pojawiać się taka świadomość w mojej głowie. Zaczyna się pojawiać świadomość, która mówi, jestem do niczego. Jestem do niczego. Tak jakby, spoko. Tak jakby zaczyna pojawiać, nie arogancko, nie? Ale zaczyna po- pojawiać się taka lekkość, że jestem do niczego, okej.
I funkcjonuję, i działam, i kontynuuję, i robię, i jestem efektywny, i, i działam, i mam przestrzeń, i tak jakby nie obciąża mnie to. Powoli trauma się leczy, bo trauma polega na tym, że wszyscy ją odrzucają. Co robią ludzie koło ciebie? Mówią ci, uśmiechnij się, ciesz się, bądź szczęśliwy, bądź fajny, bądź fajny, nie smuć się. To, co masz w sobie, każdy człowiek odrzuci, każdy człowiek chce to odepchnąć i ty sam to odpychasz, nie? Nie chcesz tego. Chodzi o to, że przeżywasz to, czego najbardziej się boisz. Teraz, jak zrozumiesz ten przykład, to może pomyślisz sobie, ha, czyli w takim razie boję się, że zostanę sama, boję się, że mój partner mnie zostawi albo coś takiego, albo będę sam. To w takim razie mam zerwać sama z tym swoim partnerem, żeby zmierzyć się z tym strachem? Nie. Niekoniecznie. Chodzi o to, żebyś zaakceptował te uczucia. Możesz sobie wyobrazić, że zostajesz sama i być w stanie powiedzieć tak, tak, może być. I to jest bardzo trudne. Zawsze powiesz nie może być, bo to jest twój największy strach. I teraz masz tą traumę. Jedyna opcja, która jest, to jest wyleczenie tej traumy. Alternatywa jaka jest? Alternatywa jest, możesz iść w drugą stronę i walczyć. W pewnym momencie skończą ci się siły, masz ograniczone, ograniczoną ilość siły. I pewni ludzie mogą osiągnąć dużo mimo traumy, nie? Mogą włożyć dużo energii i siły mimo traumy, zwalczać tą traumę i wyrobić sobie pewne cechy, że mogę, dam radę, będzie dobrze, jestem pewny, mam dyscyplinę, pamiętam o wszystkim, jest okej. Możesz to wyrobić, ale w pewnym momencie uderzysz w ścianę, nie będziesz mógł iść dalej. I na każdym odetchnięciu będziesz wracał. Będzie wracała, będzie ściągała ci trauma w dół. I teraz możesz to zobaczyć w swoim życiu, możesz zobaczyć, jaki jest powód, że jest ci ciężko. Możesz zobaczyć, jaka trauma się pojawia cały czas w twoim życiu, jaki jest wzór i zmierzyć się z nią. I nie ma innej alternatywy. Niestety nie ma innej alternatywy. Alternatywa to jest po prostu zwalczać. Ale pewni ludzie nie będą mieli siły zwalczyć, bo mają za dużo traumy. Jeżeli masz bardzo dużo traumy, to musisz odpuścić trochę. Jak pracujesz z traumą, to schodzi ogromny ciężar. I później wystrzelasz, później jesteś zrelaksowany i wszystko ci idzie, możesz, możesz. Nie musisz wkładać dużo dyscypliny.
Wiesz dlaczego? Bo ta część w tobie, która mówi ci, przecież jesteśmy do niczego, przecież zawsze będziesz sam, nie ma jej tam. Ona dojrzała, ona ewoluowała, ona miała kontakt z tobą i się rozwinęła i mówi inne rzeczy teraz. Mówi, nie jestem do niczego, jestem silny, jestem lubiany. I autosabotaż jest pozytywny. Autosabotujesz się pozytywnie, jak ta trauma się wyleczy. Widziałem ludzi, którzy mają na przykład problem z finansami. Mają problem z finansami, nie? I mówią zawsze, że jest mało, nie mam, nie starczy mi, mam, mam mało, nie? Nie starczy mi. I co robią? Zauważysz, że mogą zadziałać taktycznie, żeby zorganizować się, nie? I zaoszczędzić trochę pieniędzy i zrobić pewne rzeczy, żeby był jakiś zapas. Ale oni co robią? W ciągu miesiąca chociaż raz albo dwa razy zmarnują na coś pieniądze tak totalnie niepotrzebnie i nie wiedzą dlaczego. Nie mogą się powstrzymać. Nie mogą, bo trauma im każe to zrobić i to jest naturalne, że musimy zmarnować trochę pieniędzy, żeby nie mieć znowu, bo to jesteśmy my, nie mamy pieniędzy. I tak jakby muszę wydać je. Tak jakby nie doceniamy siły traumy. Trauma jest taka, że wnika i powoduje, że przez chwilę masz ochotę strasznie zrobić to i nie wiesz dlaczego. Nie wiesz dlaczego. I wymaga strasznie dużo wysiłku, żeby powstrzymać się, nie? Pewne osoby chcą wydać, wyrzucić pieniądze do, śmie- do śmieci praktycznie, nie? Kupić rzeczy niepotrzebne albo zrobić coś, żeby wydać pieniądze. I jak mają to zrobić, to to jest trudne nie zrobić tego. Oni muszą się powstrzymywać. Czują się źle, jak tego nie zrobią. Bo ta część w nich się czuje źle, jak tego nie zrobi. Bo musi potwierdzać cały czas to przekonanie, że nie mamy pieniędzy. Przecież nie możemy mieć, nie? Więc mu- muszę cię zmusić, żebyś zrobił coś, żebyś nie miał. Jak masz taką traumę, to musisz strasznie mocno się napracować, żeby ją zwalczyć. Musisz ustalić sobie taką dyscyplinę, pamiętać, radzić sobie z tymi emocjami, jak przyjdą, powstrzymywać się cały czas. Pewni ludzie nie mają siły, żeby to zrobić. Jak jest bardzo mocna trauma, to nie masz siły, żeby to zrobić. Więc musisz odpuścić tą traumę. Teraz, jak zaczynasz pracować z traumą, to musisz być chociaż jakiś czas w rozwoju osobistym i musisz nauczyć się do pewnego stopnia wkładać dużo wysiłku.
I walczyć, zwalczać traumę, nie? Bo na pewnym poziomie ludzie nie powinni słuchać tego filmu. Jeżeli jesteś na innym poziomie, może na tym poziomie, na którym się znajdujesz, potrzebujesz po prostu spiąć się, postawić nogę na ziemię i powiedzieć, mogę, dam radę, nie? Żeby wystrzelić trochę do góry, żeby iść trochę przeciwko swojej traumy. Bo jak masz trochę przewagi, jak wzmocnisz się trochę, czujesz się lepiej, to wtedy możesz spadać i leczyć traumę. Jak masz zapas, to możesz spadać trochę, możesz mieć te dwa dni, gdzie poczujesz się strasznie źle. Możesz podjąć te decyzje, które nie są konstruktywne dla ciebie i będziesz się czuł źle, w pełni świadomy i akceptujący. Możesz to zrobić, jeżeli masz zapas, jeżeli popracowałeś najpierw trochę nad sobą. Bo to jest coś, co robimy. Ludzie co robią? Idą w miejsce, tworzą mury, dbają najpierw o bezpieczeństwo, o stabilność i później mogą się rozwijać. Tak samo ty. Najpierw pracujesz nad sobą, rozwijasz się, wzmacniasz się i później masz zapas, masz przestrzeń, w której możesz pracować z traumą. I jak zrozumiesz to, że nie ma innej opcji, to zaczynasz się zmierzać z tymi strachami, których unikałeś przez całe swoje życie. I jak zrozumiesz to, że nie ma innej opcji, to zaczynasz wprowadzać do swojej głowy taką możliwość, że chyba jednak się zacznę zmierzać, mimo to, że to jest najtrudniejsza i najstraszniejsza rzecz, którą mógłbym zrobić, bo ja unikałem to przez całe życie. Tyle. Mam nadzieję, że to rozjaśnia wiele rzeczy. Zwłaszcza na temat tego, dlaczego pewni ludzie mają trudniej, inni ludzie mają bardzo trudniej, a inni ludzie mają lekko. I pamiętaj, czasami spadek w dno może spowodować jakąś zmianę, ale nie liczyłbym na to, bo niektórzy ludzie myślą sobie, ok, ja będę podejmował cały czas te gorsze decyzje i będę szedł w dno i widzę, że idę w dno, ale jak pójdę w dno i dojdę do punktu, gdzie doświadczę w pełni tą traumę, to wyleczy się i zmienię się. Jest opcja taka, że ludzie idą w dno i się złamią. I nie wyjdą znowu do góry. Nie wyjdą stamtąd. Więc póki masz siłę, jak masz siłę, jak jesteś w rozwoju osobistym, jeszcze masz jakąś motywację, jeszcze masz siłę, jeszcze, jeszcze mówisz, że mogę, to zapamiętaj o traumie. Bo jak trauma zaczyna cię, zacznie cię chwytać i chwytać i chwytać i chwytać i chwytać i nie będziesz miał siły już w ogóle, to może być coraz gorzej. Może dojść do punktu, gdzie jesteś tak nisko i masz tak mało siły, że nie możesz nic zrobić. Że nie możesz wyleczyć tej traumy. Więc ludzie nie traktują poważnie swojego życia. Przyszedł czas, przychodzi czas w życiu człowieka, gdzie zaczynasz widzieć, że może pójść w bardzo złym kierunku wszystko, że muszę popracować nad pewnymi rzeczami, że muszę się zmierzyć z pewnymi strachami, muszę zrozumieć traumę, muszę wiedzieć, co manipuluje mną, muszę zrozumieć to wszystko, bo mogę się kręcić w kółko i marzyć o tym, że kiedyś będę mógł, jak włożę więcej siły i nie będziesz miał tej siły. Masz zbyt duży ciężar, zbyt dużą traumę. Kończę na tym. Mam nadzieję, że film jest pomocny. Jeżeli tak, to zostaw lajka. Jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.